Ford F sto pięćdziesiąt.
Raptor.
Tak, czyli usportowiona wersja.
Usportowiona, udomowiona przez Energy.
Tak.
Który to Raptor?
Po raz, po raz kolejny. Ponoć e, my zamontowaliśmy dwie sztuki na dzień dzisiejszy w Polsce.
Był jakiś?
E, na instalacji Prince e, jeżdżą trzy sztuki.
Trzy, czyli zdominowaliśmy Raptory na Prince'ie. I tak. Zobaczcie. Tadam! Fajny? Fajowy. Otwieraj, kochanie, maseczkę. Ale mam jakąś drabinę, żeby tu pooglądać?
Nie?
Czy na schody wyjdziemy? Jest. Ty, ciepło od niego.
Znaczy za specjalnie nie będzie co oglądać, bo jest wszystko daleko, głęboko.
No jest. Ale jest jakiś pre... Chodź tutaj, chodź tutaj nagrywający. Zobacz tutaj pięknie. Wejdź sobie tędy i zobacz jak pięknie.
Tak, piękne czerwone napisy.
Patrz jak pięknie. Lecimy po tym performansie.
Tak, silnik po tuningu w Fordzie.
Tak?
E, czyli trzy i pół litrowy silnik z dwoma turbosprężarkami legitymujący się mocą czterystu pięćdziesięciu koni.
Pią.
E, I uwierzcie mi, że naprawdę daje radę. E, myślę, że dziewięćdziesiąt procent aut, które e, stoją obok nas na światłach, zostanie w tyle.
Zostaną zjedzone przez Raptora.
Tak, dokładnie. Tak, pomimo tego, że auto jest ogromne, ma ogromne koła i wielki gabaryt ciężarówki, to przyspieszenie tak jest.
Da radę? Ile?
Nie no, tak jak.
Szybko?
Tak, no tak jak porównując do S R T, to myślę, że nie skłamałbym, jakbym powiedział jakieś koło sześć siedem sekund. Yy...
Jezus Maria. Słuchajcie, no to jest taka, ile on będzie ważył? Z cztery tony?
Nie, to trzy, trzy tony chyba dziś będzie ważył, bo tutaj mam dużo większe.
Trzy, trzy i pół? Jezus, strasznie dużo.
No.
I zobacz, tutaj jest tak, piękna pokrywa silnika. I coś tu narobił, jak tu nic nie widać.
No komputery widać, tak?
A no komputery.
Tutaj.
I co jeszcze?
E, to wszystko jest na instalacji Prince, tak jak mówiliśmy, zamontowane.
Prince.
Jak widzimy, wszystko e, w pełni dedykowane blaszki, uchwyty e, ze stali nierdzewnej.
No. I oni od razu to dają w zestawie, tak?
Tak, wszystko jest w zestawie i pod każdy, pod każdy element e, jest specjalny uchwyt. Tutaj taką innowacją jest, e, tutaj nie wiem, może będzie widać, zobaczysz e, z tej strony może z mojej. Mhm. Taki tam błyszczący element. Oto świecące okrągła To jest ich sławny reduktor.
Pokaż. Jakiś mały?
Tak, wielkości puszki Pepsi.
To chyba jakiejś takiej małej.
Tak, małej puszki Pepsi.
I daje radę do takiego potwora.
Tak, żeby było śmieszniej, bez problemu.
Luks. A teraz, e, szanowni państwo, będzie coś śmiesznego, bo silnik przepiękny, ale wskakujemy na pakę?
Tak, teraz idziemy z tyłu obejrzeć.
Piękny, co?
Tak, tutaj kawałek odsłonimy.
Ja to uwielbiam takie samochody.
No i tutaj widzimy skromne, skromne sto sześćdziesiąt litrów.
Co mam z wami skoczyć na pakę? Piękny, piękny, prawda? Fantastyczny. I co jest śmieszne, zobaczcie, sto sześćdziesiąt litrów, a w tej po prostu na tej pace i biorąc pod uwagę tego Raptora, to po prostu jakaś taka mała bzdynka, co?
Dokładnie.
A tu sto sześćdziesiąt litrów i słuchajcie, to chyba trochę z pięćset, pięćset pięćdziesiąt kilometrów to pewnie zrobi na jednym tankowaniu, nie?
No, myślę, że tak. Auto to trzeba liczyć, gdzieś pali koło dwudziestu trzech litrów gazu, e, z trójkę benzyny.
No tak.
E, więc, więc tutaj zasięg myślę, z, tak, myślę z pięćset siedemdziesiąt kilometrów gdzieś coś takiego będzie.
Ale rozumiem, że nie na pełnym ogniu, tylko tak, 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 taśujemy.
Nie, no nie. A mamy klienta, że sprawdzał na pełnym ogniu i, i to akurat spalanie niewiele wzrosło.
O?
Bo tam chyba tylko benzyna wzrosła do czterech litrów i gaz do dwudziestu pięciu litrów. Więc jest mega zadowolony, a mówił, że auta w ogóle nie oszczędza.
Ale Raptora, tak? Ten Raptor.
Tak, Raptora, tak.
A Piotr, powiedz mi tak, bo tego nie wiem i pewnie nasi widzowie też nie będą wiedzieć. A teraz mi to właśnie wpadło takie zapytanie. Yy, benzyna jest używana do chłodzenia wtryskiwaczy.
Tak.
Ale to jest tak, że jeżeli my dajemy no to porządnie na takim ogniu, to wtedy wzrasta spożycie benzyny dodatkowe? Czy to jest raczej, czy to nie ma jakby znaczenia?
Eee,
Że to jest bardziej od kilometrażu, a nie od, za przeproszeniem, ciężkiego kopyta?
nie, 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 wzrasta, bo wiadomo, im wzrasta prędkość obrotowa silnika, tym jest więcej, e, więcej razy w cyklu jest podana benzyna, gaz, tak, czyli wiadomo, że się sumuje.
A, no widzisz.
I się szybciej kręci silnik, tym więcej e, będzie razy zapłon w silniku, więc automatycznie więcej razy będzie e, wznawiany wtrysk benzyny, tak, wtrysk gazu.
A, no to jest fajne. Czyli Piotruś jest tak, że klient jest, że tak powiem, taki y, dynamiczny bardzo, a raczej taki, bym powiedziała, narowisty chłopak, to może mu tej więcej benzyny palić.
Mhm.
Więc tak naprawdę nie może nam mówić, że spala więcej, bo to nie jest kwestia tego, że coś tam w systemie, tylko na przykład bucik może być za ciężki.
Może. Dokładnie. A przy instalacji gazowej to z reguły tak to wychodzi, tak, że jak jeździmy na benzynie, to patrzymy na wskaźnik benzyny, który, z...
I jeździmy delikatnie.
który znika w oczach przy muśnięciu pedałem gazu, tak?
Tak, tak.
A jak jest gaz, a to to dużo pali, no.
A jak gaz? Za dużo pali.
Zawsze.
Tak.
I to, szanowni państwo, wynika z naszego siedemnastoletniego doświadczenia, jakby rozmowy z nie wiem ilu tysiącami ludzi, którzy później uznają, że mamy rację finalnie.
Tak, bo jak jadą w trasę, w trasę z dziećmi, spokojnie, bez żadnych wariacji, to się okazuje, że jednak jest bardzo ekonomicznie i tanio.
Tak. Więc słuchajcie, z dziećmi, z żoną, która ma, za przeproszeniem, ym, chorolobo, tą homo, lokomocyjną chorobę, to się pali mało i jest super, a jak się jedzie, za przeproszeniem, przykozakować chce, to już pali dużo.
Chorobę, no. Samemu to...
Kochani, fajne auto. Drugie, Piotruś, twoje.
<laughs> Tak.
Czyli zgarnąłeś prawie całą pulę w Prince'ie.
Dokładnie.
Bardzo się cieszę. Co jeszcze powiesz mi ciekawego odnośnie tego samochodu?
No auto jest świeże, jak widzimy, no we wszystkie chyba trzydzieści chyba tysięcy.
Jaki ma przebieg? Nowiutki.
Nowiutkie jest w sumie tak, no i wyposażone że we wszystkie nowinki, które są na dzień dzisiejszy w Fordach i ogólnie w autach, czyli we wszystkie, we wszystkich asystentów i inne, inne wspomagacze, tak?
Wszyscy są. Także dlaczego musi być dużo? Bo tych asystentów po prostu pod tą maską jeździ dużo, więc to auto musi być duże.
Tak, jako ciekawostkę tutaj też niespotykaną, to znaczy może mało popularną w autach, jest dziesięciobiegowa skrzynia biegów, więc nawet jak jedziemy na trasie, to w sumie to auto jedzie w zakresie około półtora tysiąca obrotów, czy, to, czy jedziemy sześćdziesiąt na godzinę, czy sto dziesięć, tak, on i tak skrzynia biegów zmieni do, do optymalnych dla silnika parametrów, czyli mega, takich mega ekonomicznych.
No to super. Fajny samochód. Ktoś to fajnie wymyślił. Piotruś, dziękuję Ci w takim razie. Fajna przygoda. Fajny samochód. Zapraszamy kolejnego Raptora. On się szybko zwróci, prawda? Bo spalanie jest duże.
Tak, przy tym, przy tym, przy tym spalaniu to na pewno.
I yy, cieszymy się, że kolejny...
Że mieliśmy okazję montować kolejne niebanalne auto, tak?
Tak. Tak.
Bo to wiadomo.
To nas zawsze cieszy. Także drodzy Państwo, zapraszamy do Energy.
No.
Wszystkiego dobrego.
Zapraszam.